Znów jakiś wąwozik. Cały czas tą ścieżką idę. A chciałem wam pokazać Santa Cruz de Teneryfa tam daleko. Statki stoją tutaj, jak widać, piękna zatoka i naprawdę spokojne miejsce. Żadnych ludzi tutaj nie widziałem. Jestem sam. Nikt tutaj raczej nie dochodzi, nikomu się nie chce pod górę iść. Także miejsce spokojne. W sam raz, słuchajcie, na to, co tutaj widać, na cmentarz. To jest cmentarz. U nas cmentarze wyglądają inaczej. Tutaj cmentarz jest w takim oto miejscu. Dosyć daleko od, od miejscowości. Ale słuchajcie, mieć kwaterę na cmentarzu w takim miejscu, z takimi widokami, to naprawdę nie lada gratka. No i myślę, że wieczny spokój tu zapewniony jest na pewno. Cisza, śpiew ptaków, słuchajcie, szum morza. No wymarzona sprawa. Zejdę niżej, zobaczycie, jak to wygląda. W sumie to chciałem pokazać wam, jak się kaktusiki je. Ale słuchajcie, wszystkie są zjedzone. Tu jakiś niedobitek został. Ale też jest niedojrzałe. No dobra, ale cmentarz. Zobaczcie, tak wygląda cmentarz. Nie ma grobów. Góry, skały. Twardo. Ciężko wygospodarować kawałek płaskiego terenu, więc, więc zmarłych chowa się w takich oto grobach. Wsuwa się ich tam, zamurowuje. Wszystko to jest piętrowe. Są tutaj co prawda jakieś pojedyncze groby na dole. Może najstarsze, może jakichś osób zasłużonych. Nie wiem. Robię tutaj stąd filmik, bo próbowałem wcześniej. Słuchajcie, szarpałem za, za klamkę, za bramę. Zamknięte jest, także i tak do środka nie wejdę. Zaraz jeszcze spojrzymy tutaj od strony bramy.
Idę na dół, zobaczymy. Może ktoś w międzyczasie się pojawił i otworzył. Ale tak mówię, tutaj kogokolwiek spotkać to musiał mieć naprawdę poważny powód, żeby się tu wybrać. To tylko ja łażę bez powodu. W sumie, żeby zobaczyć, jak tu jest, innym pokazać. O, zobaczcie, tak wygląda to wszystko od strony bramy. I to cały cmentarz. Nieduży, ale grobów sporo. Bo tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery piętra. Tak, wszędzie są cztery piętra. No ale chyba już jest zapełniony ten cmentarz. Dobra. Szukam dalej kaktusików.